Gdzie one są? No dzień dobry. Właśnie ruszam na kolejny, czy na kolejny. Ruszam właśnie na załadunek. A mam go w Toruniu. No taki trochę lekki podjazd. Ale jestem akurat, siema, siema, nara, nara. Ja akurat jestem tutaj przy Pruszkowie. Zdjąłem towar. Jakie zabaweczki. Dobrze, był lekko i praktycznie od, gdzie tak powiedzmy, od podnoszonej ośki, czy jak wam to zobrazować? Z trzy metry? Z trzy metry, no. Towar schodził w dół. O. Można, można. Długo im się to nie zeszło. Tylko trochę dłużej poczekałem za tym, mm, za zleceniem. A wczoraj tutaj przyjechałem. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że prawdopodobnie przyjadę, żeby mieć czas na jakieś, na jakieś ten, o, zobaczcie, jaki kurda bysior. Nie wiem, co to jest tutaj, szczerze mówiąc. No, jakiś komin jest, ale co do czego to było? Nie wiem, nie wiem, zaraz podejdziemy, bo w nocy te też widziałem ten komin, ale nie przypatrywałem się, bo było ciemno. No, przyjechałem, żeby mieć coś do tego. W razie co, no nie? Mieć czasy. A z rana by mi się nie chciało, bo tutaj to było od szóstej rano napisane. Więc bym musiał o czwartej, czwartej wyjechać z domu. No, nie, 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 nie. Więc przyjechałem, wypauzowałem się. Można jechać. A co to jest? Kurde. Pewnie coś to było kiedyś. Ale skurno, naprawdę wielki. Jak to by powiedział, jop, twoja mać. Ale nie jestem Ruskiem. <laughs> No, robi wrażenie. Nie powiem. Kurde te zwalniacze. Na chustko. Na chusto. Nie mam pojęcia. Ale tutaj widzę, że taki chyba taki z nowszych, kurde, kompleksów logistycznych. Idź. Ojdź. Ojdź.
Dobra, no akurat miałem czas jeszcze. <laughs> Posprzątałem mojego fafika. No, w końcu się zbierałem, a się zbierałem. W końcu jak zobaczyłem, ile jest tylko kurzu, mówię nie, <laughs> nie, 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 trzeba posprzątać. Trzeba posprzątać, no i chociaż pachnie. I fajny mój preparat zapach zostawia, że no, fajnie. Przyjemny. Dobra, żeby tutaj nie zanudzać, jedziemy. A, jeszcze zapomniałem się zapytać, kurde. Bo ogólnie, no, no tak jak patrząc, no teraz puściłem, no dzisiaj jest piąty, tak? Czy czwartego października puściłem odcinek z Sosnowca. Powiedzcie mi, o co chodzi z tym paszportem, bo ja <laughs> naprawdę serio, chyba ja jestem, nie wiem, nie mam pojęcia. Dajcie mi w komentarzach, w komentarzach, o co chodzi z tym Sosnowcem. Już kurde, niektóry, któryś raz mam napisane, czy mam kurde paszport do Sosnowca. Jakoś chyba jestem ciemna masa. <laughs> Kurde, naprawdę. Będę zobowiązany, jak mi powiedzieć, powiecie. A tutaj pan jest z ochrony, ale widać albo się zapomniał, albo ja nie wiem, czy trzeba było oddawać, czy nie trzeba było oddawać pustki. Aj tam. O, proszę, takie rzeczy. <laughs> No nic. No ja już właśnie dojechałem do Torunia. To teraz jeszcze znaleźć odpowiednie miejsce. Bo tutaj właśnie niedaleko będę się ważyć, ale to i tak, kurczę, no dzisiaj się nic nie uda zrobić. Eee, tylko podjadę pod wagę. Pod wagę podjadę i pauza. A jeszcze z racji tego, że tutaj mam brata ciotecznego, zadzwoniłem do niego i zaraz ma przyjechać po mnie. <laughs> Jak to kurde kiedyś coś wspominałem, czy mówiłem gdzieś, to się ktoś właśnie śmiał się, że kurde gdzie... A, mój spedytor Bartek, tak. No zawsze gdzieś tam mnie wysyłał i zawsze mówię, o, no to się do rodzinki odezwę, o, no to to, a to tamto. <laughs> I mówi, kurde, ty to wszędzie masz rodzinę. No, akurat tak się trafia, że w tych miejscach, gdzie zazwyczaj bywałem, to zawsze gdzieś miałem rodzinę.
A to w Lipnie, mam tam ciocię właśnie. A tutaj właśnie cioci syn jest z okolicy. Tutaj makro. Nie no tak, patrzyłem, to muszę tutaj skręcić w prawo. Gdzieś tam dojadę. O, ta, ta, ta. No już droga już jest nieciekawa. No ogólnie to mój braciak się zajmuje mm, nagrywaniem. A to jakiś tam wesel, imprez, takie rzeczy. Więc poczekajcie. Jak wy patrzycie, to tutaj w rogu będzie sugerowany link, ale też link w opisie. Jak chcecie, to zobaczcie, co tam tam tworzy. RafVison. No. Ogólnie no dzięki jemu, kurczę, dał mi, znaczy dał, powiedział, jak się tego programy operować, co i jak. I ogólnie. Oj, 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 oj. Więc jak coś, to zobaczcie, no nawet mojemu brat, bratu urodzonemu właśnie taki prezent zrobił właśnie. W dobie właśnie tego koronawirusa. To tylko jak się żenił właśnie, to zrobił tam małą wstawkę. Teraz właśnie się takie modne zrobiły, takie dwuminutówki, trzyminutówki. Taka jakby, powiedzmy, zapowiedź do filmu, no nie? No. Na pewno ci, którzy robili albo chcą zrobić, to wiedzą, o co chodzi. Dobra, i, mm, zobaczmy na naszego wujka Google. No dawaj, linia papilarna. A, on to gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. Ha, kurde. Dobra, będę się tutaj mordował. Gdzie to się zatrzymać? Gdzie ta waga jest? Dobra, włączę, żeby ten, żeby wiedzieli. <laughs> Muszę znaleźć. Albo nie, gdzieś się zatrzymam i ma do mnie przyjechać jutro ktoś, żeby się zważyć. Dobra. To na razie się wyłączam. A, dzień dobry. Jak ja uwielbiam takie sprawy, że związane z niedomówieniami. <laughs> Kurde. Sprawa wygląda tak następująco, że wczoraj z szefową rozmawiałem, tak.
Że no nie, no to dopiero jutro, już do szesnastej pracujemy. Potem ktoś do mnie dzwonił, powiedziała, że <clears throat> zadzwoni tam pracownik. No i oczywiście, gdzie pan jest, co i jak. Ja mówię, że jestem na miejscu, znaczy przed ważeniem i jak sprawa będzie wyglądać. O, od ósmej my pracujemy, nic wcześniej się nie da. No. Szósta czterdzieści dzwoni do mnie ktoś. Budzi perfidnie, to jest. Przepraszam. I ten. I mówi, dobra, gdzie pan jest? Bo ktoś inny dzwonił. No i... No dobra, czy tutaj chyba, bo nie wiem, czy się zajadę, czy nie zajadę. Dobra. I siedemnaście i pół. Uff, no. I mówi, że już do pana jadę. Jadę. No, bo jestem tak niewyspany, że... Bo mnie, bo mnie obudził perfidnie. No nic. Ja mówię, kurde, do niego, że co tak wcześnie? Albo przyjechałem na firmę i ten... Się dowiedziałem. I mówię, przecież kurde, ktoś dzwonił do mnie wcześniej. No to pierdzie. Dobra. Dobra. Ważymy i jedziemy, tak. Uj, przepraszam. Ech. No i dobra, moi mili. Ja już załadowany, odprawiony. Baja. Tylko że nie jest baja, <laughs> bo jest jedenasta czterdzieści. Boż, boż. No nic, no tutaj odprawiałem się, tak jak widzę, na głównym. Dlaczego tu jest powiedzmy zakaz, a to co, jakiś jest inny wyjazd, kurde? A, tamtędy trzeba jechać. No, ym, tutaj główny urząd skarbowo-celny. Celno-skarbowy. O, może w ten sposób. No i będę wyjeżdżać, kurde, to jest prawie centrum. Hm. Tak patrząc, nad centrum jestem. No i co?
Wszystko jest, można jechać. Na Gdynię. No. Na Gdynię i jadę do, do Gdańska pobierać kolejny kontener. Eee, tym razem, kurczę, po, no do oddziału. Nie wiem, czy, czy, czy to może jest główna siedziba tego, tego A G D, co ja wożę? Nie wiem, ale niedaleko. Będzie taki krótki strzał. Nie wiem czemu. Może... Nie wiem, nie wiem. Ale jutro się więcej kilometrów zro-, zrobi za to. Może nie miał nic innego i tak chciał mnie tym uraczyć. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie dzwoniłem, nie pytałem się, tylko zauważyłem, że już jest, kurczę, już jest awizacja u mnie. Mm, przyszła. Tylko zaawizował mnie na dwudziestą. No i dobrze, bo nie wiedziałem też, jak to mi się zejdzie, co, jak mi się zejdzie. Dobra. Poczekasz, mały. No. Więc tak to o wygląda. Sprawa się tak miewa. O, może tak. <laughs> No, więc na dwudziestą, stąd, stąd zanim to wyjadę, bo tam jeszcze z bratem chcę się spotkać jeszcze na chwilę. Na papierosa, może kawę. E, I stąd dwie godziny do Gdyni. Z powrotem to już będzie trzy. To będzie piętnasta, szesnasta. To muszę się przeawizować w takim razie, bo może jednak za późno trochę na ten, ta dwudziesta. Póki może jakieś są, kurde, te mm, okienka. Ale nie wiem, dobra. Jeszcze zobaczę. Dobra. Jedziemy. Tak. Dobra, słuchajcie, my tu już kończymy. Znaczy, no ja już kończę. Będę jechać w trasę. To jest właśnie mój brat, Rafał z RafVision. Naprawdę polecam. Jak chcecie sobie zobaczyć, jakie ma produkcję, to tutaj będzie też sugerowane i pod spodem będzie link na stronę i na
No, zaglądajcie, dzięki.
<laughs> może jakieś, kurde, te nowe zamówienia przyjdą. No bo naprawdę robi robotę, robi robotę. Dobra, trzymajcie się.